Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Widzicie, ostatnio stan mojej skóry coś jest nie taki, jak powinien być i mam trochę załom, więc postanowiłam się trochę upiększyć i tu wpadłam na pomysł, żeby zrobić dla Was makijaż pin-up. Zabieramy się do roboty. Zaczynamy od podkładu Revlon Colorstay dla cer mieszanych i tłustych w odcieniu 150 buff. Jest on dla mnie troszeczkę za jasny teraz, ale stwierdziłam, że później się wykonturuje i będzie ok przy brązowie. Zresztą on zaraz tak jakby osiądzie trochę na skórze i bardziej się do niej zaadoptuje, nie będzie taki jasny. Pod oczy korektor z Catrice w kolorze 020 tym razem. Dodatkowo na te moje przebarwienia i na te wypryski, żeby je porządnie zakryć. Pudrujemy buźkę pudrem z Golden Rose. Dość mocno, bo wczoraj było bardzo, bardzo ciepło, a nie chciałam się świecić jak latarnia. I przechodzimy do brwi. Poprawiam sobie je troszeczkę, wzmacniam kolor kredką z Maybelline. Jako bazy będę używać cienia z Bell matowego, wodoodpornego z serii Hypoallergenic na całą powiekę. Taki cielisty kolor numer 01. Teraz z paletki z Wibo, cielisty cień na całą powiekę i podłuki brwiowe. Załamanie nałożymy sobie taki brązik, żeby nadać głębi temu oku. Strzepujemy nadmiar i nakładamy w sumie od razu rozcierając. Zobaczcie, jaka jest różnica. Delikatny element, a jaka jest różnica mocna w odbiorze. Kreski będziemy robić dzisiaj eyelinerem w kałamarzu. Powiem Wam, że jak lubię ten eyeliner, tak kurczę, dzień na tą kreskę tym produktem nie był doskonały. Jakoś się cały czas ciaprałam, jak widać, wewnętrzny kącik, zewnętrzny kącik. I upaćkałam sobie też końcówki rzęs, przez to, kiedy to zaschnęło, trudniej mi było wytuszować rzęsy, bo były takie sztywne. Jakoś zdecydowanie to nie był ten dzień na kreski.
Teraz bierzemy taki kuleczkowy pędzelek, mieszamy czerń z brązem i będziemy nakładać na dolną powiekę do 3/4, zostawiając kącik wewnętrzny na co innego. I rozcieramy od spodu. Teraz pyłek z Inglota w numerze 76, nie pyłek, tylko pigment tak właściwie. I rozświetlamy wewnętrzne kąciki. Ta dolna powieka teraz wygląda na obciążoną. O, tuszujemy rzęsy tuszem z Oriflame. Dolna powieka wygląda na obciążoną, ale ja od początku miałam zamysł, że dokleję sobie sztuczne rzęsy, także don't worry, be happy. Będziemy używać teraz do konturowania mojej paletki z The Balm. Konkretne kolory tych produktów, które tam są, napiszę Wam pod spodem. Fajny brązik. Rozświetlacz oraz róż będą z tej samej paletki. Wszystkiego może być dużo, bo to taki glam look pin-up. O, biorę sobie spiralkę i teraz to, co zaschnęło mi na górnej powiece, zeskrobuję tą spiralką, żeby sobie nie uszkodzić makijażu. I teraz tego bardziej różowego różu używam. Może być w konkretnej ilości, bo to będzie idealnie pasowało do tego looku. Porozcieram sobie wszystko pięknie. I będziemy teraz używać konturówki z Essence w kolorze 14 Femme Fatale. Obrysowujemy usta i będziemy je też wypełniać tą kredką. Bardzo ładnie trzymają się te konturówki. I są niedrogie. No tutaj <laughs> moimi patyczkami poprawiam sobie jeszcze, co mi się tam wyjechało. I na tą konturówkę nakładamy taką soczystą pomadeczkę, której nazwę też będziecie mieli pod spodem. Doklejamy sztuczne rzęsy i tak prezentuje się gotowy look. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Sądząc po reakcjach na Facebooku, to chyba tak. Do zobaczenia do następnego filmiku. Pa, pa!